Ten kamień uduchowiliśmy, tworząc technologię, która jest połączona z energią.
Przede wszystkim ludzkość nikogo i niczego nie uduchowiła. A jako istoty wielowymiarowe możemy wykorzystywać zarówno nasz mózg, analityczny mózg, jak i pozyskiwanie informacji za pomocą postrzegania pozazmysłowego.
Chcesz widzieć, jak się umiera? Trzeba wyobrazić. Swoimi słowami, pani
Nie tylko wyobraźni, trzeba po prostu wiedzieć jak, czyli krótko mówiąc, trzeba znać know-how. Wszystko jest ze sobą splątane, więc nie jesteśmy w stanie oddzielić kreatora od jego stworzenia.
nie chciałaby pani zostać moją sąsiadką?
Czemu nie?
No, ja muszę jeszcze, my musimy. Wszystkiego dobrego. Dziękuję serdecznie.
Wszystkiego dobrego.
Przyszłość jest dla nas.